Audycja powstała w Radiu Warszawa sto sześć i dwa F M. Lubisz nas słuchać? Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wspieraj.
Ucho igielne. Audycja inspirowana krętymi uliczkami Jerozolimy, które wiodą do miejsc pięknych, świętych, sentymentalnych, czasem nieoczywistych, a czasem zaskakujących. Zaprasza Mariola Serafin.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w Uchu Igielnym. Moim dzisiejszym gościem jest Małgorzata Mudy Saad, która przez niemal szesnaście lat, dobrze Małgosiu mówię, szesnaście lat e, żyła w Jerozolimie, tam założyła rodzinę.
Dobrze, tak.
Dzisiaj, co prawda, e, rozmawiamy sobie zdalnie już ze Szwajcarii. E, witam cię, Małgosiu.
Witam, dzień dobry.
E, ale ja bym chciała, żebyśmy nie o Szwajcarii, a jednak wróćmy do Ziemi Świętej, wróćmy do Jerozolimy.
Bardzo chętnie.
Słuchaj, ja cię chciałam podpytać troszeczkę o twoje, o twoje życie prywatne i o to, jak, jak wygląda właśnie rodzina, która jest rodziną z jednej strony tak, ty jesteś Polką, twój mąż jest Arabem chrześcijaninem, pochodzi z Nazaretu, spotkaliście się w Jerozolimie, tam przez długi czas mieszkaliście, no teraz was życie poprowadziło na inne tory, ale właśnie ja, macie trójkę pięknookich dzieci, naprawdę wielkookich i pięknookich dzieci. Jak ja się przyglądam waszemu, waszemu funkcjonowaniu, to jestem pełna, pełna zafascynowania. I szanowni państwo, chciałam zacząć od, od pewnej rzeczy, którą, która jest dla mnie po prostu niesamowita. A mianowicie tak, Małgosia rozmawia z dziećmi po polsku, tata rozmawia z dziećmi po arabsku, między sobą rozmawiacie po angielsku, jak to już idzie we trójkę.
Po angielsku.
Dzieciaki się teraz w szkole uczą francuskiego, tak?
Francuskiego.
I teraz jak to działa?
Mhm. Y, totalny chaos. <laughs> Y, wiesz, dziękuję Ci za te piękne słowa. Y, to tak nie jest pięknie i kolorowo na co dzień, bo czasami rzeczywiście dochodzi do, y, do jakichś nieporozumień, bo ja czasami właśnie powiem coś dzieciom po polsku, a, a tatuś powie po arabsku, więc jest śmiesznie, bo czasami tak właśnie zaczynamy, zaczynamy jedno zdanie w jednym języku, taki mieszany jest bardzo, bardzo mieszany jest tak. Jest wesoło.
<laughs> Jest wesoło.
Właśnie moja córka pierwsza, która się wycho- urodziła się w Jerozolimie i wychowała się, chyba, chyba miała tak najbardziej, naj, najłatwiejszy start, jeżeli chodzi o język polski, bo byłam, bar-, byłam otoczona y, wielu Polakami, tak, jak, y, i czy to byli y, księża, studenci, z którymi się gdzieś tam spotykałam, czy moje przyjaciółki serdeczne, y, z żona pana Piotra Puchty Danusia, przedstawi-, przedstawiciela biura naszego polskiego w Ramallah, z którą się przyjaźnię do dzisiaj, czy przyjaciółka moja inna Beatka, więc byłam otoczona Polakami, były nasze siostry, z którymi się też spędzało czas. I ja pamiętam teraz tak, moja córka nie chodziła nigdzie do żadnej polskiej szkoły i nauczyła się czytać i y, po polsku y, właściwie takim samoukiem było i to było dla mnie tak szokujące. Kiedyś właśnie jakieś spotkanie też było, to z kolei też u Agnieszki, która pracowała w Czerwonym Krzyżu. Czytałyśmy jakieś tam bajeczki y, Brzechwy dla dzieci i nagle moja Julka mówi, to ja też chcę przeczytać, a wtedy miała sześć lat, więc ona wzięła tą książkę i, i zaczęła czytać i wszyscy byliśmy w szoku, ja najbardziej, bo ja nie wiedziałam, że ona umie czytać i po polsku.
No pięknie, no to cię dziecko zaskoczyło.
Tak.
Ale...
Natomiast te, te moje drugie dzieci, Zohar się urodził też w, Jero, w Jerozolimie, Laila urodziła się już w Szwajcarii, więc tutaj mam mniejszy kontakt z Polakami, ale też, też ten... Yy, brakuje mi słów. Yy, kontynuujemy tą tradycję i, i, i pielęgnujemy, pielęgnujemy, yy, pielęgnujemy tą polską kulturę i polski język. Jest to dla mnie bardzo ważne.
Mhm, pięknie, to też dziękuję ci za to, że, że, że dbacie o ten polski. A jak, jak na co dzień w takim no, tyglu międzykulturowym w domu, ale i też w kraju, który no właśnie jest, jest daleko, tak? No jednak Izrael jest jakby już totalnie daleko od Polski, też tak właśnie kulturowo. I jak mm, zadbać o, o tę swoją mm, polskość w takim dobrym tego słowa rozumieniu?
Polskość. Wiesz co, to właśnie to jest ważne, że, że, że ta Polska w Jerozolimie jest, bo naprawdę bardzo dużo znaków, czy, czy na Drodze Krzyżowej, czy, czy właśnie obecność siostr, sióstr polskich, Elżbietanek, czy to dwa, dwa domy polskie, czy domy sierocińce, czy to są na, na górze, te, również Elżbietanki, dom pokoju na, na Górze Oliwnej i drugi dom, który powstał już w czasie, kiedy powstał mur separacyjny między Jerozolimą a, a Betlejem, tak? Jest, powstał drugi, drugi dom dla, dla sierot palestyńskich. Są święta, są święta właśnie tego typu jak, wiesz, jedenastego listopada, kiedy, kiedy jest uroczysta msza znowu w kościele, w Bazylice Grobu, ale Później świętuje się tak, tak bardziej po ludzku powiem i jest to pizza i piwo w, w, w restauracji, gdzie już było rok rocznie organizowane, też organizatorem tego był ksiądz Piotr Żelazko, więc oni już nas tak znali, że częstowali nas, już był dla nas przygotowany tort w barwach, w barwach Polski. Więc to było bardzo sympatyczne, był odśpiewywany uroczyście hymn polski i deklamacja wiersza, tak, bo to było właśnie fajne, była okazja spotkać się z Polakami i, i zaczęliśmy tam recytować różne wiersze, różnych wierszy, wiesz, nie tylko inwokacja, ale właśnie lokomotywa i tak zaczynaliśmy chóralnie, a potem coraz ten chór się tak robił mniejszy, bo tam nie, nie wszyscy pamiętali do końca.
I deklamacja wierszy. No tak, do ostatnich zwrotek to już coraz...
I ostatni zwrotek to nie każdy dochodził. Ale było bardzo, bardzo właśnie sympatycznie i bardzo tęsknię za, za tym czasem.
Powiedz mi tak, mówimy o tych znakach polskich, śladach polskich tam, ale to nie tylko polscy przyjaciele. Myślę, jestem przekonana, że miałeś również lokalnych przyjaciół, zarówno Żydów, jak i Arabów.
Tak, na przestrzeni tych szesnastu lat miałam okazję mieszkać w różnych częściach Jerozolimy i to była część i właśnie arabska, i część, i część żydowska, więc rzeczywiście, znaczy ze strony żydowskiej to znowu była Polka, tak? Bo to przez przypadek, przez koleżankę, przez przyjaciółkę moją poznałyśmy Polkę, Żydówkę, która pochodziła z Wrocławia, więc pani w wieku mojej mamy, więc to taka była relacja bardzo, bardzo taka bliska. I też ona była zapraszana do nas na przykład na, na Wigilię czy na, na Wielkanoc. Wiesz, mogę powiedzieć, że u mnie przy, przy, w moim, przy moim stole było, było bardzo różnie, bo przy jednym stole w tym samym czasie spotykali się właśnie i Arabowie, i to byli chrześcijanie, no, no moja rodzina, tak, ale i moi przyjaciele muzułmanie, i w tym samym czasie i Żydzi, więc, więc było, było kolorowo. Nie zawsze, wiesz, problem polega na tym, że kiedy zaczyna się mówić o polityce, to wtedy się robi tak troszeczkę, jest zgrzyt, tak?
Atmosfera się kisi, tak?
Ale atmosfera, ale to nie, ale to nie było, wiesz, żadnych takich bitew tutaj.
<laughs>
Było bardzo, bardzo gorąco i my tutaj właśnie <laughs> wstępowaliśmy w tej, tej takiej, takiej roli mediatora, a tym mediatorem też było wino, więc i ta polna, polska gościnność, więc Kurczę, zabrakło. Przepraszam.
No, spokojnie.
Możemy jeszcze raz, bo tak jakoś nie poskleiło mi się to jakoś.
Polska gościna, no spokojnie.
Przy moim stole siadały właśnie różne osoby i to byli i przyjaciele, rodzina, Arabowie chrześcijańscy i, i muzułmanie przyjaciele i, i, i właśnie tutaj ta pani Polka Żydówka, o której wspomniałam. I było różnie, bo łącz, jesteśmy wszyscy ludźmi i, i po prostu jest, mamy, mamy dużo wspólnego, a, a czasami są takie zgrzyty, kiedy zaczyna się mówić po, o polityce i, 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 i to nas różni, więc czasami o tym w ogóle nie, nie rozmawialiśmy, a jak czasami się pojawiły te takie tematy, no to a tutaj ta właśnie polska gościnność, by, byliśmy jakimś takim mediatorem e, i, i, i też wychodziliśmy, więc miałam jakiś taki udział w tym, że, że, że łączyłam te, te, te różne światy w tej Jerozolimy, w tej, w tej Jerozolimie. Myślę, tak sobie.
Mhm. E, już za chwilę podpytam cię o inne twoje przygody z takim życiem na co dzień w Jerozolimie.
Ucho igielne.
Moim dzisiejszym gościem jest Małgorzata Mudy Saad, która przez prawie szesnaście lat mieszkała w Jerozolimie. Małgosiu, uwielbiam twoją historię o tym, jak się sprowadziliście na nowe osiedle i sąsiedzi was prosili o wyniki Eurowizji. I żebym nie została sama z tą historią, proszę opowiedz nam ją, bo ona jest naprawdę warta tego, żeby, żeby puścić ją w eter.
<clears throat> Tak, więc może jeszcze zaczynając tę historię, bo to kupiliśmy mieszkanie w Jerozolimie po stronie żydowskiej i byliśmy tam właściwie jedynymi chrześcijanami, tak, w tym, w tym, nie mówię, bo to tam koło ulicy były, by były inne takie rodziny, natomiast w tym naszym, w tym naszym budynku to byliśmy tylko my, więc kiedyś była Eurowizja właśnie i sąsiedzi nasi, to był piątek, więc religijni Żydzi wtedy nie mogą korzystać z różnych dobrodziejstw techniki, czyli również w tym telewizora. I pan nas się pytał, żeby, czy my będziemy oglądać, bo on, jego bardzo interesuje, jak, jak, jak wypadnie Izrael. I mówię, no to dobrze, no to będziemy oglądać. No tam nie zawsze oglądamy tą Eurowizję, ale no to dobrze, będziemy <laughs> oglądać.
I pamiętam wtedy, mówię, no to co, wyślemy ci es em es-a. A on mówi tak, w ogóle, wiesz, nie zaskoczyliśmy w pierwszym momencie. On mówi, nie, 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 no, nie, bo to dopiero będę mógł odczytać w sobotę wieczorem, ale to weź mi, wsuń kartkę pod, pod drzwi. <laughs> Więc <laughs> to było takie śmieszne.
Pamiętacie, kto wtedy wygrał tę Eurowizję?
Nie, nie Izrael, nie pamiętam, kto wtedy wygrał.
No Izrael często wygrywał, więc mógł wtedy, ale skoro...
Ja chyba
Czy, czy zawsze te relacje już były takie w takiej wzajemnej pomocy, czy musieliście przecierać y, szlaki?
nie, było, musieliśmy przetrzeć. Powiem wprost, że kiedy kupiliśmy mieszkanie tam, to kiedy lokatorzy dowiedzieli się o tym, że ta pierwotna loka- właścicielka mieszkania sprzedała mieszkanie Arabom, tak? Miała duże problemy, bo właściwie sąsiedzi wszyscy przyszli, jak ona to mogła zrobić i mieli wszyscy do niej wielkie pretensje. Ona o czym o, o, o tym nam powiedziała. Więc y, trudno się wprowadzać do takiego mieszkania, gdzie szczególnie z małymi dziećmi, wtedy się Zoher urodził, miał, miał właściwie naprawdę, był bardzo malutki, miał miesiąc. Y, ale pamiętam, mm, więc takie nie było żadnych y, jakichś tam kłopotów z tego, z tego, z tego powodu. Natomiast było tak ozięble. I pamiętam kiedyś, chyba wróciłam z, z zakupów właśnie z tym małym dzieckiem, <clears throat> samochód zaparkowałam i wnosiłam torby do mieszkania i przyjechała sąsiadka akurat ze swoimi dziećmi i też oferowali mi pomoc i ja mówię tak grzecznie, nie, dziękuję, bo przecież ona sama swoje miała zakupy też. Ale wiesz, więc poszłam, gdzieś tam przytrzymali mi drzwi, żebym mogła wejść i nagle odwracam się, kiedy już, wiesz, wkładałam klucz do, do drzwi moich, że cała rodzina właściwie stoi z tymi moimi zakupami, bo ja miałam wrócić kilka razy do tego samochodu. Oni mi wszystko wnieśli. Ale to było takie przyjemne, natomiast inny taki moment, ta sama akurat rodzina, y, y, przysz-, był kiedyś jakiś kłopot tam z, z rurą kanalizacyjną i przyszedł właśnie sąsiad zobaczyć, czy to nie u nas. No i miał broń, tak, za, za pasem, no bo, bo właśnie to była, to był Pisgat Ze'ev, czyli to jest ta kolonia, tak, w, w Jerozolimie. Oni mają broń po prostu, Izraelczycy ze sobą, mają pozwolenie na broń, mają prawo, prawo nosić broń. Więc no nie wiem, w Polsce chyba nikt do sąsiada nie idzie z bronią, nawet jeżeli to nie jest wizyta, <laughs> tylko po prostu tak wpaść na chwilę.
Trudno było, wiesz, dla mnie też być sąsiadem tam, bo kiedyś była ta, taka historia, przyszedł pan pożyczyć ode mnie złotówki, wymienić właściwie złotówki, bo jego syn wyjeżdżał do Polski na, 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 na wycieczkę ze szkoły organizowaną do Polski właśnie i, i chciał mieć jakieś złotówki, więc oczywiście, ale później po powrocie on przyniósł mi te, czy, zapyta, przyszedł do mnie zapytać się, czy on te złotówki mi może oddać. Więc ja mu tam dałam sto złotych, więc na tydzień, tygodniową wycieczkę nie jest to jakaś wygórowana suma, <clears throat> mimo że to było kilka lat temu. I zdziwiłam się, że właśnie, że wydał tylko trzydzieści złotych w, tych, w ciągu tych siedmiu dni, więc tak dopytuję, dopytuję, dlaczego, co on nie było, nie, no wszystko mieli zapłacone, wszystko tam było zorganizowane. Ja mówię, no dobrze, no ale jakieś pocztówki, jakieś lody, jakaś kola, nie wiem, no coś tam. On mówi, no nie, no nie, wiesz, nie, nie, nie było tak czasu. Ja mówię, ja jestem taka dociekliwa, wiesz, ja mówię, no kurczę, no ale jak, powiedz mi, no to, to, to co oni tam w ogóle widzieli? A on mówi, no tak, on był taki speszony. On mówi, no, ja mówię, no to co, no to tylko, tylko Auschwitz? A on mówi, no, no tak. I ja się wtedy poczułam bardzo źle z tym, wiesz, bo będąc właśnie y, sąsiadką, y, bo ja mówię, to powiedz mi, jeżeli twój syn jedzie do Polski, poznaje kraj tylko od takiej strony właśnie historii, takiej smutnej historii, to jak, jaką to ma przyszłość ten nasz, ten nasz dialog, ten nasz, przecież znaczy się, to, to też nie nasza wina, tak, że my byliśmy akurat pod okupacją i te, te, te obozy były na naszym terenie. Ale ja mówię, jak, jak to, jak, jak ja mam tutaj być tą twoją sąsiadką, kiedy twój syn myśli, że, że, że Polska to, to dla niego tylko, tylko ten obraz, a nie, przecież ty sama dobrze wiesz, bo pracujesz też w muzeum i, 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 i możesz o tym dużo lepiej opowiedzieć niż ja, ale y, dlaczego nie ma takiej otwartości? Dlaczego się nie mówi jak, jak o tej pięknej, pięknej historii Żydów w Polsce? Tylko są bardziej tacy nastawieni właśnie tylko na, na te obozy. I, i spotkałam się jeszcze raz z, z, z całą rodziną gdzieś tam na parkingu i ja mówię, no to co, to może jeszcze raz pojedziecie do Polski, żeby poznać kulturę Polski. I wtedy ten chłopczyk, nie ten chłopak, który był, widział, tylko jego młodszy brat, on się tak wystraszył i tak przytulił się do mamy, mówi, nie, tylko nie tam, bo tam jest strasznie. Więc dla mnie to było bardzo smutne. Ja mówię, że jak można y, Jak można ten dialog prowadzić, kiedy, kiedy się nie, kiedy się cały czas wspomina tylko to, co złe, a nie mówi się o tym, co dobre? Nie można patrzeć w przyszłość w taki sposób.
Mhm.
Więc to było taka, taki, takie, takie smutne to dla mnie doświadczenie.
No, by, by, bywają takie rzeczywiście nieprzyjemne, ale myślę, że będąc tam, samoistnie dawaliście też świadectwo, że, że Polak nie równa się antysemita, prawda? Bo byliście, weszliście z mieszaną rodziną w środowisko zupełnie, zupełnie obce.
Wiesz, to nie było takie bardzo obce, bo, bo, to, bo to było <laughs> tylko, to było tak jakby rzut kamieniem, tak, odległość. Więc to nie jest, tam też jest, wiesz, jest bardzo duży problem z mieszkaniami, bo, bo Arabowie nie dostają pozwoleń na mieszkania, na, na budowanie domów, na budowanie jest bardzo, bardzo trudno, czy nawet do, do budowanie kolejnego piętra jest, jest, jest bardzo trudno, żeby uzyskać pozwolenie. Więc ci Arabowie szukają też gdzieś innej, jakiejś innej alternatywy, żeby gdzie indziej mieszkać, tak? A powstają domy, właśnie budowa osiedla żydowskie, izraelskie, więc no niestety takie, takie są realia.
Mhm.
Trzeba, trzeba po prostu gdzieś mieszkać.
Mhm.
A często jest tak, że po prostu Izrael burzy, przyjeżdża po prostu i wiesz, jest pięknie wybudowany dom, a na przykład okej, nie macie pozwolenia na to piętro i przyjeżdża buldożer, przyjeżdża jakaś taka kula, która to po prostu rozwala. I też byłam świadkiem, kiedy, kiedy dom po prostu sąsiedni był, piętro całe było zburzone.
Mm, trudne to są, to są momenty, e, nawet nie historii, a, a, a teraźniejszości i, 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 i budowania, i budowania tam, tamtej społeczności tak naprawdę na antagonizowaniu.
Tak, teraźniejszego.
No miejmy nadzieję, że, że gdzieś tam tych rzeczy będzie coraz mniej. Tu trzeba się chyba modlić i trzymać kciuki. Prawda? Małgosiu, ja ci bardzo dziękuję za tę naszą dzisiejszą rozmowę. Życzę całej twojej rodzinie pięknej, pięknej wiosny i pięknego lata, bo już za pasem wakacje dla dzieciaków. Dziękuję ci serdecznie.
Ja tobie również, Mariola, dziękuję za to miłe spotkanie.
Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na w w w kropka wspieraj radio warszawa kropka com kropka p l i dołącz do grona darczyńców.